Witam w już trzeciej części tutorialu, jak zrobić pierwszą grę platformową w programie The Games Factory dwa. Zaczynamy. Dzisiaj zrobimy licznik i no załóżmy monety do zbierania. A więc tworzymy nowy obiekt. Będzie to counter. Okay. Ustawiamy go gdzieś sobie w wygodnym miejscu. No załóżmy, no to niech będzie już. To może tak o, czerwone. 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 O, Państwo tam. No, trochę pomalujemy. Tak, no. Okej. Dobra, mamy licznik. To teraz narysujemy monety. Wybieramy Active i rysujemy monetę. No, gdzieś to ustawiamy. Rysujemy. Rysujemy. Clear. Jakieś tam żółte kółko. Tak, no. Jeszcze mi coś tu nie pasuje. O, tak. Już trochę bardziej pomarańczowe bary, tak. O. Tak. Tak. Tak, tak na szybko. Okej. Bieramy, gdzieś sobie ustawiamy. Tu, tu, tu i może tu. O, i jeszcze tu. Dobrze. Bo nie, to trochę tu przesuniemy, a to tu. Teraz przechodzimy do edytora zdarzeń. New condition, nowy warunek, nasz bohater, collision, another object. Wybieramy pieniążka i tak. Pod licznikiem wybieramy add to counter i na przykład wpisujemy, ile ma być dodane do licznika, na przykład wpiszę dziesięć. Testujemy.
O, chwileczkę. A no tak, jeszcze coś. Pod pieniążkiem dajemy destroy. Teraz testujemy. No, wszystko działa jak należy. Tak. O, coś spadł. Tutaj będzie miejsce na przejście do następnego poziomu. No. Dobrze. To co by teraz zrobić? Hmm. Może by tak jeszcze menu gry. Wybieramy nowe, przeciągamy to na samą górę. No przecież menu jest pierwsze. Nowy obiekt. Button. OK. Tu wybieramy na przykład start. OK. Coś sobie tu ustawiamy. Nowy button. Hej. I koniec. Dobrze. A teraz może jeszcze tytuł. Tekst. Formatted text. OK. No, na przykład wpiszę takie coś. Moja, moja gra jeden. Dobrze, no. Już niech tak będzie. Hmm, może trochę tak na bardziej na środek. O, dobrze. Zrobimy jeszcze tło. Quick backdrop. Tak, tak, tak. Dobrze. Kolor jeszcze. Mhm. Tak, tak, niebieski, no tradycyjnie. Niebieski. Niebieski. Dobrze. Może tak. Albo nie. Gradient. Weźmiemy do zielonego. Od takiego niebieskiego. I teraz.
Tak. Dobrze, rozciągamy. No. Teraz przechodzimy do edytora zdarzeń. Nowy warunek. Button start. Button clicked. Next frame. Nowy warunek. Button koniec. Button clicked. Pod taśmą filmową End application. Testujemy. Start. No dobrze, no. Wszystko działa. Tak? Okej, tak, dobrze. Może być. Dobrze, menu gotowe. To teraz może jeszcze następny poziom. Dobrze, robimy. Więc na przykład, no, tutaj by się znowu przydało Snap to Grid, ale mnie to denerwuje za bardzo. To więc już tego robił nie będę. Dobrze, tutaj już jest wszystko zrobione. A więc to już może zostać tak. Co? Chwileczkę. Oj, chwileczkę, mały problemik. Tak. Dobrze, no robimy to. Ach. Dobrze, no to dajemy jeszcze naszą postać. Tak, znowu warunek, definition, collision, backdrop, movement, stop. Dobrze, edytor. Dobrze, już, już wszystko jest. Tak, okej. Jeszcze tu może coś tak zrobimy. Chwileczkę. Okej, dobra. No. To jeszcze może by tak. O, tu. Wszystko już jest zrobione. Dobrze. Warunki. Nasz bohater collision, another object to destroy, destroy, jump to prey. Okej.
Ech, no to teraz robimy dalej, no. Weźmiemy tak. Big Drop. Order to back. Dobrze. Counter. Monety. Dobrze. To na dzisiaj tyle. Jeszcze zrobimy w następnej części wszystkie warunki i dokończymy ten poziom. Do widzenia.